No ale dobra, dokończymy historię, widzowie. Powiedziałem, że okulary za dziesięć tysięcy nie są w moim zasięgu i nie planuję ich kupić. Wtedy ta pani mi odpowiedziała, że w sumie to ludzie kupują te okulary czasami inwestycyjnie, po prostu trzymają je w sejfie i sprzedają po paru latach i one zyskują na wartości, jeżeli są nienoszone. Yy, no i że właściwie to nie muszę tych okularów kupić, wystarczy, że, że sobie przymierzę, obejrzę, po to są w sklepie, więc jak najbardziej ona mi chętnie je udostępni. Ja mówię, no dobra, no to w takim razie ja bym zobaczył, bo jestem ciekaw, jak takie okulary w ogóle wyglądają, bo będąc szczery, nigdy nie oglądałem czegoś w tym budżecie, jeżeli chodzi o okulary przeciwsłoneczne. Założyłem i podchodzi ta starsza pani, która oglądała okulary razem ze mną w sklepie. Na oko pięćdziesiąt, pię-, lekko może ponad pięćdziesiąt lat. Patrzy na mnie i mówi: o matko, jakie piękne okulary ma, pan musi je kupić, świetnie pan w nich wygląda. Ja się uśmiechnąłem, patrzę na nią i mówię, a co, pani jest jakąś przyjaciółką sklepu, czy co? No i ta pani, która mnie obsługuje, odpowiada, że tak, ta pani właśnie często u nas kupuje okulary regularnie parę razy do roku. Mówię, no to widzę, że chcę wam sprzedaż podbić. No i tak oglądam te okulary i powiem wam szczerze, zrobiły na mnie zajebiste wrażenie, mega mi się spodobały, dla mnie to były najlepsze okulary, jakie w życiu zobaczyłem i stwierdziłem, dobra, z racji takiej, że akurat w kasynie wygrałem dużo pieniędzy, kupię je. Bo nie wiem, czy pamiętacie, to było w tamtym okresie, w którym z Sergiuszem w kasynie graliśmy, ja wygrałem trzydzieści tysięcy złotych. I ona tak na mnie spojrzała, tak stanęła i mówi, o matko, o, ale mi gorąco. I ta pani z obsługi patrzy na nią i pyta się po imieniu, ale nie będę imienia powtarzał w razie czego, dla bezpieczeństwa, a co się pani dzieje? Ona mówi, daj spokój, taki młody, przystojny i bogaty. O, aż mi się duszno zrobiło. Ja spojrzałem na tą panią, bo ja byłem mega zaskoczony, byłem, byłem w szoku, po prostu ja nie wierzyłem, że to się dzieje w tym momencie. Patrzę na nią i mówię, słucham? Ona mówi, a nie, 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 nic, nic, przesłyszałeś się. I takie miny dziwne robi, przewracając oczami. No ja tak stoję taki mocno zmieszany. Czekajcie, jeszcze brat do mnie dzwoni. Halo, streama mam.
No spoko, chcesz coś z maka, czy nie chcesz?
Nie chcę nic z maka.
No dobra, to nara.
Nie, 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 nie. Ach, dobra, wracając do na tym ja skończyłem. A, na tym. <laughs> No ja wiem, że wy mi nie uwierzycie, no ale kurwa jest to prawdziwa historia, zresztą na dowód nawet mam es em esy. A, bo zaspoilerowałem, co się później stało. Dobra, chuj, nieważne.
No i napotkałem schody. Dlatego, że miałem już w tym momencie płacić za okulary. No ale ja nie mam karty kredytowej, moją jedyną opcją jest zapłacenie blikiem. A blik ma limit dziesięć tysięcy złotych dziennie. Niestety tego dnia zapłaciłem już sobie za obiad, wtedy cateringu nie miałem, więc nie byłem w stanie wydać dziesięć tysięcy złotych w dwadzieścia cztery godziny. No i tak patrzę na tą panię ekspedientkę i mówię, kurczę, problem jest, bo ja bym mógł pani dziewięć tysięcy wysłać, a tysiąc by na przykład kolega mój dosłał kodem Blik. Czy jest taka możliwość? Ona mówi, że jest. I chciałem dzwonić do Sergiusza, żeby pieniądze pożyczyć. Ale ta pani obok stoi i mówi, nie no, spokojnie, tysiąc złotych to ja chętnie panu pożyczę. Na nią patrzę i mówię, ale przecież pani mnie nie zna, a jak pani nie oddam? Pff, tak jakoś inaczej się dogadamy. Ja ogólnie byłem serio taki, no byłem mega zaskoczony, nie wiedziałem nawet co odpowiedzieć. Bym nawet powiedział, że delikatnie mnie zawstydziła. Co się nie zdarza, kurwa, naprawdę. Ja ciężko mnie zawstydzić. Widziałem, jak ta pani ekspedientka się cieszy, śmieje się z tej całej sytuacji. Ja mówię, no dobra, no to nie wiem, czy pani sobie żartowała, czy nie, ale jeżeli jest taka opcja, to by pani mi zapłaciła tysiąc złotych kartą, to ja bym oddał. Bez problemu. Przykłada kartę, ja wysłałem dziewięć tysięcy, zapakowali mnie okulary. Ona mnie patrzy i mówi, a skąd taki młody chłopak jest tak bogaty? Ja mówię, ale nie jestem bogaty. Wchodzisz sobie do sklepu, od tak kupujesz okulary za dziesięć tysięcy, też bym tak chciała. Ja mówię, no pracuję. Potem dla mnie to i tak nie jest mały wydatek, no ale no po prostu spodobało mi się, to kupiłem. Słuchaj, jakbyś kiedyś potrzebował lekarza, to się odzywaj do mnie. A ja mówię, ale to jakiej specjalizacji pan jest lekarzem? A na mnie patrzy i mówi, mógłbyś sobie wybrać. Ja już stwierdziłem, że w tą dyskusję dalej wchodził może nie będę. No i wychodzimy z tego sklepu. Siadamy w kawiarni, która znajdowała się blisko miejsca zakupu okularów. No i mówię jej, dobrze, no to w takim razie jakby pani mi podała swoje dane do przelewu, numer konta, to ja po prostu mógłbym przelew z telefonu zrobić, bo mam limit na tysiąc złotych przelewu akurat, więc byśmy się rozliczyli. Ona mówi, no dobrze, nie ma sprawy. Podała mi swoje dane, musiała podać też dane razem z imieniem i nazwiskiem. Wysłała mi te tysiąc złotych.
I ona mi mówi, bo ja nie, nie wysłałem eliksira, bo nie mogłem. Mogłem tylko wysłać zwykły, klasyczny przelew. Pokazałem jej, że pieniądze wyszły z mojego konta telefonem. Ona do mnie mówi, dobra, jaką mam pewność, że one dojdą? Ja mówię, no, przecież wysłałem, no to dojdą, nie? Potem, no nie wiem, no w razie czego mogę podać pani Instagrama na przykład. Nie, z takich rzeczy to ja nie używam. Daj mi swój numer telefonu. No to podałem ten numer telefonu. Na następny dzień mi napisała... A, dobra, jeszcze nie dokończyłem historii. Podałem mi ten numer telefonu swój. Ja już wychodziłem z galerii, ona też. My się pożegnaliśmy, ale okazało się, że idziemy w tym samym kierunku. No i było niezręcznie. No i tak, wiecie, no idę kurwa dwa metry od niej. No to podszedłem i mówię, no to chyba, że jednak się jeszcze nie żegnamy, nie? Że też idę do wyjścia. I ona mówi, o fajnie. Czyli pan też na parking? Pewnie taki mężczyzna to jakimś Porsche przyjechał albo jakimś innym superautem. Ja na nią patrzę i mówię, nie, taksówką. No mówi, aha, no dobra. No i się pożegnaliśmy, bo ona poszła już teraz w innym kierunku, ja w innym. Na następny dzień napisała mi es em es a z informacją, że właśnie pieniądze doszły, że mi bardzo dziękuję, że miło było jej w ogóle mnie poznać. Nie wiem czemu, ale miło było jej poznać. No i tak jakoś wyszło, że chwilę sobie pogadaliśmy es em esowo, bo po prostu była czysta ciekawość z mojej strony, żeby była jasność. No i tak wyszło, że mieliśmy się spotkać, pogadać przy kawie. Ja stwierdziłem, że jest to na tyle zaskakująca sytuacja i historia, że jakby, żeby było jasne, nigdy by nie doszło do żadnego seksu ani nic takiego. Nie ma takiej opcji nawet. Nie ma takiej opcji. To była ciekawość. Nie widzę, serio, no. Kurwa. Ale finalnie do tego spotkania nie doszło. Ale odezwała się do mnie es em esem jakoś cztery tygodnie temu i poprosiła o, o rozmowę. Ja wam przeczytam es em esa zresztą, czekajcie. Niektóre es em esy przeczytam, nie wszystkie. To żeby nie było widać. Nie wszystkie, bo tu nic ciekawego po prostu nie ma. Czekajcie, z dokładną datę zobaczę. piętnasty zero... Nie, nie piętnasty zero czwarty. Nie, tak chyba, moment. Nie, nie, nie. Jest! dziewiętnasty zero szósty dostałem, dostałem tak znikąd. piętnasty zero czwarty to był ten wcześniejszy termin, kiedy rozmawialiśmy. W sensie po sytuacji, że mi podziękowała za przelew. I jest tak, dziewiętnasty zero szósty, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa. Co tam u ciebie?
Zapytałem, co się stało, że pani sobie przypomniała po dwóch miesiącach o mnie. Ona mówi, kupiłam nowe okulary. Gdybyś miał chwilę, chciałabym pogadać. Zapytałem, ale że na żywo czy telefonicznie? Bardziej na żywo, jeżeli byś się zgodził. No i zgodziłem się, mówiąc, że no okej, no możemy porozmawiać, ale dlaczego? Jaki jest, jaki jest cel tego spotkania? Zapytałem. Czy, czy jest jakiś konkretny temat, yy, który chcę poruszyć? Nie wiem, może jakąś współpracę chcę, czy coś. No nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Bo potem mi napisała, że ogólnie mnie zgooglowała po imieniu i nazwisku i wie, czym się zajmuje. No i padło takie zdanie. Gdybym ja mogła kupić takie okulary, to bym nie prosiła o spotkanie. No i tak sobie pomyślałem, kurwa, źle to brzmi. <laughs> Tak jakbym był takim, no wiecie, jakby to chyba rolę się powinno odwrócić, nie? W sensie, wiecie, do czego zmierzam? No. I finalnie do tego spotkania nie doszło. Ale nie z mojej przyczyny, a w sumie z jej, bo ja powiedziałem, że spoko, możemy się umówić. Zapytała, czy w czwartek mogę, powiedziałem, że okej, że mogę, mogę w czwartek. I już później od niej żadnej odpowiedzi nie dostałem. Yy... A stwierdziłem, że po prostu to spotkanie będzie czymś ciekawym, wartym też opowiedzenia. To będzie to takie, no nie wiem, no ja jestem ciekawskim człowiekiem, ja po, po prostu jestem ciekawskim człowiekiem. Natomiast szczerze, z czystym sumieniem i z ręką na sercu mogę wam powiedzieć, że tutaj absolutnie nie miało to żadnego kontekstu seksualnego yy, z mojej strony i na pewno ja bym tego nie robił. Yy, no. Ogólnie rewanż, na który czeka cały freak fightowy świat. Szczerze, ja widziałem, że ludzie strzelali, że taka walka może